Dzień dobry. Dzisiaj mamy 8 lutego 2024 i jak widzicie, słoneczko za mną już wstaje. Wreszcie pojawiło się na niebie, bo ostatnio te pogody w tym roku to normalnie masakra, nie? Bo kurde, jak nie pada, to wieje, jest zimno, a przeważnie kombo tych trzech warunków to po prostu człowiekowi się nie chce wyjść na ten rower. No to postanowiłem sobie z rowerem trochę podziałać, powymieniać wszystko, bo w sumie już byłoby czas. Więc tam zębatkę, kółeczka, to sobie wszystko pozmieniałem, co byłem w stanie sam. A stery, suport, piasty, tego typu sprawy, to już dałem na przegląd, bo i tak narzędzi nie mam. I doświadczenia też za bardzo nie. Linkę też musiałem sobie wymienić, bo ostatnio na trasie mnie irytowała w zeszłym roku, jak mi zaczęła piszczeć i ten. Ale na szczęście to była faktycznie linka, suport wszystko cały był, więc te piszczenie, co czasami przychodziło przy pedałowaniu, to i tak było od lineczki. Jak widzicie, przez te wszystkie opady Wisełka trochę wylała, bo nawet tutaj zachodzą wody, poziom się podnosi. I no. I przez te ulewy po prostu człowiek nie miał motywacji, żeby jeździć, zwłaszcza wokół komina, nie? No bo dzień krótszy, prognozy były jakie były, więc nawet czasami nie było nawet okienka w dniu. W styczniu to chyba może 2-3 dni mieliśmy takie, żeby można było sobie na Pomorzu pojeździć tak bez deszczu, ale wcześniej padało, no to gravelowe warunki trochę ciężko, no chyba że ktoś bardzo lubi błoto, no ja w błocie męczyć się za bardzo nie chcę, zwłaszcza że teraz już wymieniłem napęd, to tym bardziej. Szutry fajnie, elegancko, nie ma sprawy, nie? To człowiek by sobie pojeździł, ale nie po kurde głębokim błocie, nie? Że kurde nawet kółeczka mi się prawie w błoto pakowały, tak głęboko ostatnio było, że rower trzeba było po prostu na myjnie dać, nie? No ale dzisiaj 8 luty, czwartek, tłusty czwartek, więc na tego pączka sobie muszę zasłużyć. Tak z 30 km przyjadę, zajadę do wiatki i wtedy sobie go zjem. Będzie od razu lepszy humor i nastrój, bo nie dość, że człowiek sobie trochę pokręci, to sobie coś słodkiego zje. Ładna pogoda wreszcie. Ale dzisiaj króciutko, bo na drugą zmianę, więc tylko 50 km wokół komina, tak troszkę tam powędruję sobie. I tyle, nie? Też będę testować nowy uchwyt, bo jak widzicie, jeszcze mam tutaj stary uchwyt na klatkę, który to sprawdza się w miarę dobrze, ale kilka problemów z nim było, bo głównie na gravelu to muszę mieć kamerkę odwróconą do góry nogami, bo człowiek nie jest jak na trekkingu czy na MTB bardziej wyprostowany, tylko jest bardziej po prostu pochylony, przez co by było więcej kokpitu widać, bo nie mogę tak przechylić za mocno kamerkę.
I dlatego bym musiał mieć właśnie odwróconą do góry nogami. A jak człowiek ma odwróconą do góry nogami, no to z tym kadrem wtedy jest trochę problem, bo wtedy więcej pobiera roweru, nie? Zwłaszcza jak na dropach człowiek zjeżdża, to już w ogóle więcej kokpitu widać, a mniej trasy, no ale przynajmniej na prosto, nie? Bo jakby miałem normalnie kamerkę postawioną, na uchwycie zamieszczoną, no to by było widać właśnie więcej kokpitu za każdym razem, zwłaszcza na dropach, a mniej tego, co jest na trasie, nie? Dlatego właśnie zakupiłem sobie nowy uchwyt. Jaki to będzie, to już wiecie w tytule, bo zamieściłem. Będzie też do tego rozdział, więc niecierpliwym, którzy chcą przejść do konkretów, to mogą przeskoczyć od razu rozdziałem do tego, jaki to jest uchwyt, dlaczego go wybrałem, dlaczego nie inny i co mi nie pasowało jeszcze w tym uchwycie na klatkę, to dowiecie się dalej, bo w sumie dzisiaj za dużo umieszczać nie będę, bo tak jak mówiłem, jadę wokół komina, więc szaleństwa dzisiaj nie ma, nie? Tak po prostu przywitać Was troszkę późno w tym roku, troszkę pogadać i nacieszyć się, że w końcu jakaś pogoda się trafiła. W przyszłym tygodniu znowu ma padać i tak to jest to pogodą, nie? Ni to zimno, ni to ciepło, bo raz minus, raz plus, raz pada, raz nie pada, raz wieje, nie wieje, szaro, ponuro i tak to jest. Dobra, nie będę już tutaj więcej marudzić. Lecę dalej z trasą. I tak jak mówiłem, przez te wszystkie opady Wisełka pod sam wał wylała, nie? Więc wody jest full. Nazbierało się tego tutaj. Więc teraz tylko i wyłącznie kawałek właśnie z Tczewa przez Giemlice do Kiezmarku można wałem przejechać. Bo tak jeszcze można było tutaj polami sobie pojeździć, ale teraz to jest całkowicie nieprzejezdne. Dobra, lecimy dalej na Giemlice.
No, jestem już w Giemlicach. Na tym wale zaczęło naprawdę nieźle wiać. Zrobiło się strasznie zimno, ale to tylko dwa warunki, które są niezbyt sprzyjające dla rowerzystów. Z tym jeszcze da się żyć. Na szczęście padać nie pada i dzisiaj padać nie ma. To o tyle dobrze, nie? Dobra. Czas wyciągnąć tego pączka i zacząć jeść. No, to takie spóźnione. Smacznego pączka życzę wam, bo niestety dzisiaj nie zdążę rzucić filmiku, więc prawdopodobnie dopiero w piątek wrzucę, bo niestety dzisiaj do pracy, więc nie będę miał czasu, żeby zmontować na szybko film, a się trzeba eksportować i wysłać na YouTube, więc to trochę by i też trwało. A tak czy owak, smacznego pączka i mam nadzieję, że smakował wam tak samo jak mi, bo mi po tych 30 ponad kilometrach na pewno będzie smakować, więc zjem sobie i wtedy powiem wam trochę o tym nowym uchwycie. Dobra, pączki zjedzone, zimno jest, więc lecimy z konkretami. Nowy uchwyt jest to od Ulanzi Go-Quick II. Jest to druga wersja, pierwsza była plastikowa, ta jest silikonowa i w środku takie pręty stalowe elastyczne. Koszt mniej więcej 79 zł. Była też wersja z Telesina, ale że mi bardzo zależy na kompatybilności z tymi magnetycznymi uchwytami, co macie, sobie możecie to ciach, o, tak szybko zamykać, ciach, wyciągać i można wtedy razem z kamerką sobie przerzucać na inne uchwyty. Na przykład właśnie tutaj mam taki uchwyt, że mogę sobie tutaj zamocować, ciach, i nie muszę bawić się z odkręcaniem śrubki, tylko po prostu jedno za drugim mogę sobie przerzucać. Więc zależy mi na takiej kompatybilności, bo od Ulanzi można sobie kupić takie uchwyty i wtedy tutaj właśnie kilka rodzajów takich jest, nie? Że można sobie wtedy na kilka wisięgników, selfie sticków, statywów i tak dalej sobie szybko kamerę przerzucać z jednego do drugiego, żeby różne kadry robić. Tutaj, jak widzicie, właśnie jest elastyczna, fajna właśnie. Łatwo się nawet zapina, ciach. Tutaj możemy otwierać, więc szybko można założyć i zdjąć. Tutaj jak wam pokażę trochę.
Tak. I wtedy kamerka jest troszkę wyżej, nie? Bo teraz mam założoną trochę warstwę. Tutaj jest uchwyt na klatę. To jest troszkę niżej, a tutaj jak widać jest troszkę wyżej. Jak ruszę z wiatki, to wam pokażę mniej więcej, jaka będzie różnica między położeniem kamerki tu i tu. Druga sprawa jest taka, że jak jest tutaj wyżej, to już nie będę tak bardziej pochylony, bo jednak będzie kamerka wyżej, to będę mógł kamerkę jeszcze mieć u góry, czyli będzie jeszcze wyżej, bo to jak tutaj mówiłem, kamerka jest tutaj niżej zamieszczona, przez co jest odwrócona do góry nogami i jest niżej, nie? No bo wtedy mogę mieć ją na prosto, właśnie tak jak mówiłem, na gravelu, czy tam szosowych rowerach człowiek jest bardziej pochylony niż na trekkingach i wtedy więcej widać kokpitu i ręce, zamiast powiedzmy to, to jest z przodu, nie? Zwłaszcza jak się na dropach zjeżdża. Dlatego właśnie zależało mi na czymś takim. I tak jak mówię, właśnie tu ma ten wysięgnik właśnie, nie? Żeby sobie kamerkę przyłączać szybko, więc zależało mi właśnie, żeby ta kompatybilność była. Ogólnie Telesina ludzie bardziej polecali od Ulanzi, ale Ulanzi też miał bardzo pozytywne opinie, więc mam nadzieję, że się będzie sprawdzać. I na razie trzyma się super. Jeszcze jest taki motyw, właśnie się bałem, że kamerka może mi trochę latać, no bo jakby nie patrzeć, tutaj nie ma stabilności, tak jak od uchwytu, ale jest taki myk, że mogę sobie pasek wziąć od uchwytu. Zobaczcie, czy go tutaj ściągnę. O, mam właśnie taki pasek z tego uchwytu na klatkę piersiową i po prostu mogę sobie przełożyć to w tą stronę. On jest taki elastyczny i wtedy tutaj kamerkę przymocować bardziej, nie? Tutaj kamerka się zamocuje i to będzie jeszcze mocować dodatkowo właśnie ją, żeby nie latała, nie? Więc taki myk można sobie tanio zastosować, bo tak jak mówiłem, ten uchwyt to tam paręnaście złotych kosztuje, więc można tanio sobie mieć przy okazji to, jakby ktoś chciał mieć ewentualnie właśnie na klatce założone, ale ogólnie jest trochę to irytujące, bo zawadza zmiana ciuchów ten, żeby ściągnąć, to trzeba to odpinać. Ta troszkę się gorzej właśnie ściąga niż ta od GoPro, ale od GoPro jest chyba 6-7 razy droższa, to też druga sprawa, nie? No i tak jak mówiłem, jest na niższej pozycji, nie? Co w sumie mi troszkę przeszkadza. A gryzak, co można sobie do buzi włożyć, to fakt jest wyżej, jest stabilniej, ale minus jest tego taki, że na rowerze często się patrzy lewo, prawo, czy coś nie jedzie, czy ten, więc kamerka nie zawsze jest stabilnie, nie ma zawsze na wprost pokazane. Druga sprawa taka, ile można taką kamerkę w buzi trzymać, nie? Prędzej czy później szczęka zacznie boleć, nie? 5-10 minut. Jak się chce się nagrywać i coś mówić, to i tak trzeba ją też wyciągnąć, nie? Więc to też jest z tym taka zabawa. Ale tak tutaj jest wyżej, łatwo to można właśnie szybko ściągnąć, ciach, nie? I co jeszcze jest plus z tego taki, że Możemy sobie to zastosować jako statyw. Bo mogę sobie go tak ustawić, tak jak tutaj widzicie, i kamerkę tutaj sobie wtedy zamocować, nie? O. Ciach i wtedy mam wtedy statyw, nie? Więc to też służy jako jedno i drugie. A przez to, że to jest właśnie zamykane, to mogę sobie nawet owinąć to, powiedzmy przykładowo, pokazując wam właśnie tutaj są takie listewki. To mogę sobie na przykład to owinąć i kamerkę zamocować w jakiś mniej typowy sposób, nie? O, i wtedy kamerkę można sobie inaczej trochę zamontować, nie? Więc to też służy takie trochę uniwersalne w nietypowych miejscach, żeby sobie jakieś kadry złapać. Bo teraz kamerkę mam właśnie na takim elastycznym statywie i on też jest elastyczny, można te nóżki sobie regulować i też można sobie przymocować w różnych miejscach, ale zamiast mieć właśnie to, zamiast mieć uchwyt na klatkę, to po prostu będę miał taką jedną rzecz, nie? Zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce, ale z tego, co patrzyłem na YouTube po recenzjach i opiniach innych, powinno być bardzo dobrze, nie? No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Jakby ktoś właśnie się był zainteresowany podobnymi rzeczami, to mam nadzieję, że taka szybciutka recenzja się komuś przyda, nie? Dobra, się już robi naprawdę zimno, więc zacznę się pakować, założę sobie uchwyt na szyję i pokażę wam różnicę, jak to wygląda właśnie, jak jest kamerka na szyi, a jak jest na klatce, nie? Dobra, ruszyłem. Jest strasznie zimno, jak się tutaj tak zawiewa ta wilgoć, wszystko ten to... Dlatego tak na szybko zrobiłem tam recenzję, bo już mi powoli palce zaczęły odpadać. Jednak w zimie to jak się jedzie, to trzeba się rozgrzać i nie stawać, a zwłaszcza w miejscu, gdzie zawiewa. No ale i tak nie jest źle z tą pogodą i da jakoś się jeździć, przynajmniej dzisiaj. Ale wracając do tematu, teraz widzicie kadr, który używam standardowo, czyli na szelkach z odwróconą kamerką do góry nogami, żeby właśnie było bardziej na wprost pokazane. Zaraz wam pokażę dla odmiany, jak wygląda od góry, gdzie właśnie nie mogę tak wyprostować tej kamerki. To zobaczycie tą różnicę najpierw. Tutaj widzicie, jak kamerka jest normalnie zamontowana, nie jest do góry nogami. I to jest też jeszcze na szelkach, ale wtedy kamerka jest bardziej pod skosem w dół. Jak teraz powiedzmy jestem na dropach, to jeszcze bardziej ucina kadr.
Więc tak średnio to mi się sprawdzało. A za chwilę wam pokażę, jak wygląda na tym nowym uchwycie. A teraz widzicie kadr właśnie z tego uchwytu, co mam zamocowany na szyi. Ja jeszcze nie widzę tej różnicy dokładnie, ale nie wątpię w to, patrząc po efektach właśnie na innych filmach, to na pewno jest zdecydowanie lepiej teraz głównie nagrywać stąd, tym bardziej, że właśnie teraz jak jest zimno, zmienia się te warstwy, czy nawet w lecie jak się ściąga coś, to ten uchwyt na szyi tak nie zawadza, bo szelki to jednak trzeba chwilę się pobawić, żeby zdjąć, a tutaj nie mam żadnego problemu, zwłaszcza jak coś jest rozpinanego i nie chcę w ogóle tego ściągać, a chcę kamerkę szybko no przyłożyć do góry i zamek zapiąć powiedzmy do góry, no to tutaj nie muszę się z tym bawić, bo po prostu szybko odpinam, podnoszę do góry, zapinam i z powrotem zapinam sobie ten uchwyt na szyi, raz, dwa i już jest kamerka na zewnątrz, nie? Ale dobra, strasznie zimno, bateria mi pewnie zaraz padnie, więc zasuwam do domu. Trzymajcie się tam ciepło i mam nadzieję, że pogody się w końcu poprawią i będzie można sobie troszkę więcej pokręcić. Do zobaczenia, szerokości.